Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w survivalu, naszej serii survivalowej. Jak dobrze pamiętacie, ostatnio skończyłem tutaj sobie survivala w tym miejscu. Wydobędę trochę więcej materiałów, trochę więcej cobblestone'a, żeby trochę więcej tego kobla mieć. I poczekamy, aż się w końcu dzień zrobi. Tak, bo tutaj jest nasze wyjście zewnętrzne. Autojump. Przecież kazałem ci się ostatnio wyłączyć. Czemu ty się znowu włączyłeś? Cobble, tutaj. No tak, nie będę nic widział. No póki co jest noc. I się póki co będę tutaj bunkrował. Poczekamy na dzień. Wydobędę więcej surowców. Póki co mi się wszystko fajnie oświetla. W ogóle, jakby ktoś mógł powiedzieć po co jest miedź w Minecrafcie? Co z niej można robić? To by było fajnie. Nie wiem, po co tutaj to jest. Ja bym sobie przytopił żelazo i zrobił sobie tarczę przy okazji. Dobra, chwilowo miedzi podziękujemy. I zrobię żelazo. Bo mam tu jedną sztabkę żelaza, to mogę sobie tarczę zrobić przy okazji. To zawsze coś. No i przytopimy tą resztę miedzi. I kraftujemy naszą tarczę. Jelo. Dokładnie. I mamy teraz tarczę. Super. Miedź niech się dalej przytapia. Nie wiem, po co ja tą miedź zbieram, ale... Pff. Jak się dowiem w końcu, co z tej miedzi można robić, to może coś z tej miedzi zrobimy. Jakiś użytek. Minecraft, czy my się możemy kurwa dzisiaj kiedyś dogadać? Ja to chyba wyłączę. Żeby było jak najmniej obciążliwe. Bo mi się wydaje, że ta symulacja renderowania chunków coś problematyczna była. Chociaż nie, FPS-y dalej spadają. Co zrobię od razu dwa kamienne kilofy. Why not?
No fajnie by było, jakby się od razu dzień zrobił. Ale niestety nie, chyba nie dzisiaj. Czyżby się dzień robił? O, można wyjść. Dobra, wejdź tam mieć. Bo tylko węgla zmarnowałem przez to. I ja się wrócę jeszcze tu. O, właśnie tu. Bo tu by żelazo było. No co tu woda robi? O, węgiel. No co jest? No. Wody nie chciałem. Czekajcie, bo to jest jakaś... Dokładnie. Strefa wody. Ale nie, ja sobie wyjdę teraz na powierzchnię. Walić to. Tu wszędzie woda jest. O Jezu, wybaczcie za te klatki, kurwa, w 3 FPS-ach nagrywam. Co jest jeszcze dzisiaj nie tak z tym Minecraftem? No Minecraft, ogarnij się. A Jezu. Wiecie co, czekajcie, to zrobię inaczej. Wybaczcie, no serio, wybaczcie, ale ten Minecraft dzisiaj coś mi kurwa dziwnego odpierdala. I to mi się kurwa wręcz nie podoba. Jakiś kurwa syndrom Downa mu się włączył.
Jeszcze raz. Dobra, wybaczcie za tę chwilową przerwę, ale no, ten Minecraft mnie cały czas irytuje. To będzie chyba ostatni odcinek właśnie kurwa na Minecrafcie 1.18. Serio wam mówię. Bo to nie da się kurwa z tą kurwa grą współpracować dzisiaj. Jakąś chatę seks zbudować. I tak, tu by była skrzynka, skrzynka, skrzynka i tak, okej. No nie no, wybaczcie, kurwa, ten OBS dzisiaj jakiegoś kurwa raka dostał. Nienawidzę tej kurwa gry, nienawidzę. Nienawidzę OBS-a tak poza tym. To OBS swoją drogą. Ja mam sadzonkę drzewa? O kurde, chyba nie. Nie mam sadzonek żadnych. A toż nie fajnie. Bo mam braki drzewa. Nawet nie mam wełny na łóżko. Od tego trzeba zacząć. A tutaj się dalej miedź przytapia. W ogóle się zapytacie, gdzie mnie w końcu wywiało? Sam nie mam do tego pojęcia, poprzez to, że no próbowałem wypłynąć do innego miejsca, może w innym miejscu by było lepiej. Fuh, się rozmarzyłem, bo praktycznie cały świat to jest praktycznie jeden wielki ocean i kilka wysp. I ja już nie wiem. Wdupiłem się nie wiadomo gdzie. No i się drewno skończyło. Wiecie co, poprzez to, że no... No nie wiem. Czy udałoby mi się stąd gdzieś wypłynąć? Przecież jak ja pójdę na ocean, to mi automatycznie FPS spadną. No to jest niemożliwe. Dobra, trudno, będę po prostu wycinał fragmenty, które najbardziej zacinają. Trzeba się wrócić po sadzonkę. Po prostu wystarczy płynąć prosto w tym momencie.
Dobra, są drzewa. To tam skręcamy. O, rybki. Świetnie. Tylko zdobyć trochę drzewa i mamy spokój. No dawaj, brzoza. Szybko. Wy to widzicie, co się dzieje z tym Minecraftem. Przecież, kurwa, ostatnio było dobrze, a dzisiaj co? Dam do tych 55 FPS-ów i niech mi da spokój ta gra. Daj mi tylko sadzonkę i mogę iść. Jest sadzonka. Dobra, to wracamy. O, kolejna sadzonka, to też idę po nią. Dobra, i wracamy. I znowu przed siebie. Cześć ryby. 12 FPS-ów. O, świetnie. Nienawidzę kurwa Minecrafta 1.18. To jest kurwa najgorsza gra, którą mogli wypuścić w tym momencie. Ale no, mam nadzieję, że trafię na tą wyspę, na której się budowałem. Oczywiście, że trafię. I lewo. What the fuck? Ej, nie wiedziałem, że portal może być utopiony. Dobra, ej, łódko. Portal jest w tamtą stronę, okej. To ja tam sobie podpłynę inaczej. Tylko żeby się nie utopić. Przy portalu zawsze jest tylko jedna skrzynka, tak? Jak dobrze pamiętam. Dobra, biorę to wszystko.
Skrzynkę też sobie wezmę. Dawaj, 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 kop, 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 kop. Elo. Mam, mam. Kopie się. Nie, tutaj więcej skrzynek nie widzę. No to super. To teraz tylko wrócić tam do wyspy. Sorry, kaszel. Dobra. Miedź dalej się przytapia? Może chyba żartujesz. Gdzie ja mam węgiel tutaj? Dobra, daj ten zwykły węgiel, a daj ten. Dobra. Nie to. W ogóle skąd ja to mam? To mi jest niepotrzebne. A, w ogóle weźcie mi powiedzcie, czy w tych domach topielców, o ile to są domy topielców, czy tam się coś znajduje? Jakieś itemy ciekawe albo coś? Ej, tam jest kolejny portal, czy mi się wydaje? Dobra, zróbmy szybko drzwi. Dokończymy dach. Zaraz zrobimy pochodnie. O ile mi drewna starczy. Przecież mam chyba patyki. No mam. To czym ja się tu przejmuję? Drzwi odłożymy do ekwipunku <laughs> zapasowego. Oświetlamy chałupę. Dobra. I super. A podłogę zrobię z cobblestone'u. No naprawdę łopato szybko żeś się skończyła. A z tego wyjdą dwie sztabki żelaza, tak? Okej. Zaraz to wszystko będę przenosił, tylko sobie pierw tutaj wszystko ogarnę tutaj, w środku. O, mamy tego refila. Jabłko. Złote jabłko. Super. Ja sobie chyba teraz zjem, żeby trochę HP odzyskać, bo przecież no zaraz na skraju śmierci.
Tutaj szybko ogarnę podłogę. Jeszcze raz postawię drzwi i wchodzę z powrotem. No niestety, póki co wełny nie mam. Jestem biedny w wełnie. Jezu, jak ja widzę, co się dzieje w tle, to po prostu aż łapię się za głowę. W końcu się wszystko przytopiło. Zabieramy to wszystko stąd. I uciekamy. I super. Więc tak, workbench. Dwa piece, zrobię jeszcze jeden workbench, żeby to wszystko było synchronicznie ze sobą. I super. A tu będą skrzynki stałe. I pochowamy na razie wszystko. Set oddawaj. I to. Dobra, wiecie co, ja się będę z wami żegnał w tym momencie, bo już mnie <laughs> ta gra po prostu perfidnie dobija nerwowo. Z tej strony był KenKOfficial. I trzymajcie się, cześć i mam nadzieję, że następne odcinki będą coraz lepsze. No przepraszam, że dzisiaj tak klatkowało. Ja się dzisiaj postaram trochę to zedytować, żeby tych klatek, takich mocnych klatek nie było na odcinku. Trzymajcie się, cześć. I to był chyba ostatni film z 1.18. Przepraszam, ale ta gra już mnie wkurwia. Cześć.